Dobra, jedziemy z następnym odcinkiem, w którym Dominik ciśnie na kozie. I oto ciśnie na kozie. Przywitaj się grzecznie.
Hej.
No i ciśnie na kozie.
Ta koza nie chce iść. Teraz się ruszyła. Jo. Kapcie zgubiłem.
To jedziesz bez kapcia.
Eee, koza cię goni.
Mason, cio!
A, nie daj miejsca.
Rogi trzymaj!
Nie, po co?
Co?
Koza nie jest głupia za bardzo. To będzie na internecie.
Uważaj, żeby cię rogiem tam nie popchła.
Gdzie? Koza gdzie?
<laughs>
Ty konia? Ty głupia jesteś?
Ja.
No.
Jo.
Przesuń się trochę.
Jo. Na razie.